Cześć wszystkim, witam was na kanale SketchKam. Ja jestem Kam i dziś mam wrażenie, że będę dużo gadać ze samą so... O Boże! Hej! Kim ty jesteś i czemu wyglądasz tak uroczo? Jestem tobą, tylko że młodszą wersją. Co się stało, że nie jesteśmy już urocze? Auć. Ale co ty tu robisz? Nudziło mi się i przyszłam zapytać, czy mam się czego bać w przyszłości. Tak, nara. Dobra, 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 cicho, cicho, co chcesz wiedzieć? Okej, dobra, czy umiemy już rysować? No wiesz, nie chcę się przechwalać, ale zrobiłyśmy super progres, spójrz. Okej, nie pokazuj.
Już widzę, że nie.
No wiesz, jak może.
Ej! Czy dalej nie potrafimy rysować nosów, dlatego ich nie rysujemy?
A wiesz, że na, chociaż to ogarnęłyśmy, nasze nosy są super, zobacz. Poczekaj. O, wow! Awesome! A będziemy potrafiły malować jak Da Vinci? Nie, nigdy.
Czemu?
Bo farby nas nienawidzą! Widzisz?
Och nie, ja zawsze chciałam umieć malować.
Nauczysz się. Troszkę, zobacz. Co prawda nie jesteśmy jak Da Vinci, ale chyba nie jest tak źle, nie?
Okej, to mi się podoba.
Dzięki.
Nie ty. Y.
Obraz. Dzięki.
Ej, a założymy jakieś strony z naszymi rysunkami?
Jep, nawet kilka.
Facebook?
Jep.
A mamy dużo lajków?
Nie. Słabiak. Ej, no weź!
Instagram?
Też mamy.
Jesteśmy sławne?
Nie, ale jest trochę lepiej. Słabiak.
To może TikTok. Tam każdy się wybija.
Nie każdy.
Boże, co za porażka!
No wiesz, naprawdę. Mówię o tym, że cię nie doceniają. O, ale...
Ej, ale jest jeszcze YouTube. Tam na sto procent się wybiłyśmy.
Nie.
Czy ty coś osiągnęłaś?
No wiesz, było kilka takich sytuacji.
Ej!
Czemu mnie to nie dziwi? Co?
Mogę ciucia?
A będziesz miła? Łap. Loser.
Czy ktoś z osób narysowanych chociaż to zauważył?
Tak?
Żartujesz.
Nie, serio.
Zapłaciłaś im?
Nie, po prostu im się podobało.
Awesome! W końcu coś. Ej! Ej!
Co?
Już nic.
Ew. Dobra, a więc...
Ej!
Co?
Będziemy dalej lubić rysować?
Tak. Dalej tworzymy z radością, dalej nie przejmujemy się tym, co ludzie myślą i dalej sprawia nam to ogromną radość. Jesteśmy w tym coraz...
Super.
Coś jeszcze?
Nie.
Okej, to ja pójdę zrobić outro.
Ej!
Co znowu?
Mogę ja?
A wiesz, co powiedzieć?
No da!
Lecisz.
Okej, to zostaw lajka, komentarz i suba, bo jestem Q.
O Boże.
Kam jest mniej Q, ale nałożyła szpachlę. Stara się dziewczyna.
No weź no!
No to ten. Zostawcie miłość, bo jestem Q. Pa!